Jo, cześć, witajcie mordeczki, z tej strony Jakubix, a dzisiaj lecimy sobie standoff. Jak widzicie, coś się kończy za jeden dzień, piętnaście godzin i pięćdziesiąt dziewięć minut. Także sobie w to zagramy. Także lecimy z pierwszą rundą. Okej. I tutaj co wam będziemy mieli? Tą gra- mapę trochę grałem. Nawet mogę wam powiedzieć, nawet fajna. Także czekamy. Dobra widzowie, już jesteśmy. Czekamy, żeby do terrorystów może dołączyć. Bo jest, let's go, udało nam się. Dobra, kupmy może tą, o, z tej broni bardzo lubię strzelać, widzowie. Już lecimy. Lecimy szukać przeciwników. I będziemy w nich strzelać, wiadomo. Dobra, uwaga. Tutaj chyba ktoś będzie. O, chyba kogoś widziałem. Ale chyba ktoś zginął już. Albo nie. A ja jeszcze szybciej mnie zabił, ale nikt się tego nie spodziewał. Ten gościu będzie. Aha, łatwiutko. Ojoj, musimy przeładować broń. Dobra, wchodzimy. Dopiero to jest rozgrzewka, także zaraz mecz się rozpocznie dopiero. Dobra, nie będę rzucał, co tam. O. Oj, oj, oj. O, akurat koniec, to już chciałem strzelać w tamtą, ale już w tą też chciałem strzelać. Hmm. Dobra, na razie tylko pistolet mamy niestety. Mamy trochę mało pieniędzy. Także na razie tylko pistolet nam zostanie do strzelania. Także idziemy w jego stronę. I zobaczymy. Jak widzicie, tutaj mamy tylko minutę. Dobrze, leży. Akurat nie mój kit chyba. Okej, wchodzimy sobie teraz tutaj na górę, na dół. I... O! Oj, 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 oj. Let's go, jest kill. Jest widzowie, G G. Dobra, jeszcze tylko jeden gdzieś został. Tylko gdzie to nie? Oj, aha, to nasz, dobra, X D. Oj. Oj, zostałem, zostałem, zostałem. Oj, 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 niedobrze. Niedobrze. Oj, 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 oj. Było tak dobrze, a już niestety może nam się nie udać, ale no, powinno nam się udać. Dawaj, dawaj, dawaj. Nie. Dawaj, wychodź, dawaj, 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 dawaj. Strzelaj w niego. Czemu nie strzelasz? Jest! Jest widzowie, G G. Udało się. Jest, a może to też jest dobry pomysł, żeby się kampić właśnie. I później, żeby strzelać. Dobra, bierzemy tą. Oj, nie to, dobra. Ale z tej broni możemy też spróbować. Może być trochę ciężko. A możemy spróbować akurat strzelić z niej. Dobra, idziemy tutaj na górę, wejdziemy z nimi.
Niech oni prowadzą, bo ja zbytnio nie wiem, gdzie jak idzie iść. Oho. Oho. Dobra, leży. Oj, słabą pompę trochę wziąłem. Let's go, widzowie, leci. E, leży, przepraszam, leży, leży. No ostatni, ostatni został. Ale dobra, już dawaj, podkładaj gdzieś bombę. My byśmy gdzieś się schowali. Mamy wina, widzowie. Oho. No. Dobra, podłożył, git. Git podłożył, jeszcze tylko jeden gdzie został. Tylko gdzie, to nie wiem. Bo myślałem, że to on, akurat to nie on. Nie ma. Gdzie on jest? O, dobra, już widzę, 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 widzę. Let's go, jest. Let's go, widzowie. Hooray. Dobra. Teraz sobie zmieńmy broń na przykład. Hmm. No jaką by tu sobie zmienić? Yy, dobra, no tą. Z tej broni bardzo uwielbiam strzelać. Także sprawdzimy. Z tej. Dobra, wchodź, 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 wchodź. Ja za was będę szedł. Za wami, sorry. Za wami będę szedł i wtedy wam też pomogę od razu. Oho. Aha, co jest? Mi się wydaje, że chyba jakiegoś Lego oni zostali. Nie wiem. O. O! Już koniec, wygraliśmy, G G. Wygraliśmy. Nice, wygraliśmy jeszcze rundę tą. Że nice. Eee, nic nie dostaliśmy. Najgorzej. No co? Będzie jakaś mapa, czy będą musieli sobie wybrać? Tą weźmy może, niech ta będzie. Dobra, już wziąłem jeszcze raz to, co widzieliście. Nie wiem, czy widzieliście, ale chyba tak. Eee, no to sobie już wybraliśmy. Dobra, terroryści. Ja biorę... O! Tak możemy widzowie grać. Oho, jeden dołączył do nas. Oho. Niedobrze. O, dobrze. O, jakiś frytki, nice. Frytki do nas dołączyli. Ziemniaki? Aha, okej. Oj, oj, oj. A dzień dobry. Leży, leży, leży i nie leży. <laughs> Aż dziwnie się cofałem trochę. To nic, dobra, oj, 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 oj. Oho. Dobra, wchodzimy sobie tu. I lufa w nich. Aj, aj, aj. Blisko było, jakby ktoś ode mnie też by został ładnie. Dobra.
Dobra, lecimy, lecimy ich szukać. Dobra, o, jest, koniec. Let's go. Dobra. Git. Szybko sobie jakąś broń musimy inną wziąć. Dobra, nie będzie to. Może być chyba, nie wiem. Weźmiemy sobie tą broń. Jeśli dobrze będzie nam szło, to okej. Jeśli źle, to niedobrze. Śmiało wchodźcie tutaj. Sprawdzam. Nikogo nie ma. Też. Ja bym poszedł tutaj na A. Ale nie, oni poszli chyba gdzieś indziej. Chyba. Oha, nie mogę mapy sprawdzić. No dobra. Co wy robicie, no? Może ktoś by z tym poszedł, co? O. Okej, tylko dwie osoby zostały. Dawaj, idź podłóż tam bombę i będzie dobrze. Leży. Oj, oj, oj. Dobra, let's go, frytki. Dobra, let's go, udało nam się. Oho, teraz ja mam, dobra, git. Że ja sobie pójdę podłożyć, może na A bym poszedł. Dobra, lecimy. Na A, ja, ja idę na A. Ja na A bym poszedł. I będzie wtedy dobrze. Dobra, idziemy na powoli. Powoli, powoli idziemy, idziemy. No właśnie tutaj bym poszedł. I na przykład tu, o. Ja się, widzowie, schowam. O dobra, już, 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 już. To jest. No, pozwólcie mi podłożyć. Dobra, podkładam, podkładam, widzowie. Dobra, jest. Jest trochę, może być ciężko później. O kurczę. Tylko ja zostałem. No i niedobrze zbytnio. Ojejejej. Albo bomba wybuchnie. Dobra, ja się trochę schowam, żeby on mnie nie widział. Dobra, widzowie, proszę, żeby się to udało. Dobra, chyba się to uda. Nie, nie, widzowie, on miał lepszą broń. Dobra, nie zdąży, nie zdąży, nie zdąży, zdąży. Ajajajaj. Albo nie zdąży, nie wiem. Aj, niestety zdążył. Ajajajajaj. No dobrze. No ja, ja chciałem podłożyć, jak widzieliście. No znowu ja mam, dlaczego? Dlaczego znowu ja mam? Niedobrze. Aha, pół osób od nas odchodzi, żeby do nich dołączyć. Okej, fajnie, fajnie. Tak też można grać, naprawdę. Oj, zostałem.
Dobra. Dobra, nie wiem, czy to trochę nie za szybko, ale chyba nie. Dobra, git. O, aha, jeszcze plec mi zrobił, dobra. Dawaj, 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 dawaj. Idź tam. Ojej, aha, jeszcze plecy miał, no i po meczu, no i do domu można. Jest, widzowie, udało się. Widzowie, jak widzicie, jest zaraz trzeci level. Dobra, widzowie, otwieramy tą skrzynkę. Otworzyć takie bronie można i uwaga, otwieramy. I proszę coś fajnego, jakąś, no, jakąś nową broń. Oj, no, no, ajajaj. Ja chyba tą broń już mam, ale nie jestem pewien. Mamy czy nie? Nie mamy, widzowie, G G. G G, nie mamy tej broni. Także pokczamp, opłacało się otwierać. Let's go. Nie mamy tej broni, chyba kiedyś na innym koncie miałem. Let's go, widzowie, raz się udało wygrać, no akurat tego go niestety nie nagrałem. Lecimy może sobie coś innego. Let's go, wygraliśmy. Let's go, widzowie. Jest, widzowie, trzeci. Ło, widzicie to? Awans, nice. Awans zostaliśmy. Dobra, widzowie, ten odcinek miał wlecieć dzisiaj, ale jednak wleci w, w poniedziałek, jednak wleci. A, a dzisiaj wleciał, czyli w piątek dla mnie jest, dla was to będzie poniedziałek. Czyli w piątek wrzuci, yy, no tak, w piątek wrzuciłem dla was shortsa, za to, że odcinka tego nie było, bo nie mogłem. To dzisiaj jest shorts. I jeśli wam się spodobał, pamiętajcie o łapce, o subie i
Naura.